Siemano, siemano! Z tej strony SzymoneqPlay. No i co? Gramy sobie dzisiaj na stronce C S G O Skins. Eee, pewnie jakąś bateleczkę na wstępie Was zachęcam tutaj o wpłacać z kodem PAWLIK, mm, gdzie dostajecie dziesięć procent bonusu, no i przy kodzie macie jeszcze dwa złote na start na grę. dwa złote i dziesięć groszy dokładnie. Okej, no to co, znajdziemy sobie tutaj jakąś, myślę, bateleczkę fajną, elegancką. No i tutaj co, sto dziewięć dolarów to tak średniawo, tutaj sześćdziesiąt cztery złote, tu sto dziewięć to tak też mech. Mm, do czego by tutaj dołączyć? Mm, tu się nic nie tworzy takiego na razie. O, tu za dwanaście się coś stworzyło, no to wbijemy do takowej bateleczki, myślę na początek. E, no i tutaj wyjdziemy na prowadzenie raczej, no a raczej na pewno, ale to się nawet nam, nie wiem czy nawet na się, się to zwróci tutaj, no właśnie, właśnie tutaj e, to się nawet nie zwraca ta bateleczka, no cóż, mm, trzeba inną taktykę obrać. Tutaj dwieście złotych, tutaj takie, takie cuda na kiju się dzieją, tu za pięćset trochę drogo. Jak na razie, coś może na koniec coś tutaj pykniemy, jakąś taką mocniejszą bateleczkę. Na, na razie tutaj myślę, mm, no dołączmy tutaj strojeczki, why not w zasadzie, tutaj może akurat coś jakby się udało, to by spoko było, no ale właśnie tutaj no nie za bardzo jak na pierwszą skrzynię nam siadło. No ale w drugiej nam coś już siadło, no ale to i tak jeszcze by musieliśmy coś dropnąć z trzeciej tutaj. No niby coś dropimy, ale czy to braknie? No właśnie, tutaj brakło. O, tu za osiem kafli batla. Eee, dobra, tu za siedem jakaś, tu coś. Tu za dwieście, no nie wiem, ja bym może coś stworzył. Albo dołączmy gdzieś jeszcze do kogoś tutaj za jedenaście. A, uprzedził mnie ktoś tutaj za czterdzieści. Tu za stówę w zasadzie była, ale można było wbić w zasadzie, no ale cóż. A co tutaj mamy ciekawego? No tutaj by pasowało jeszcze... O, tutaj... Ach, kurczę. Tutaj nie dołączyliśmy, nie zdążyłem. Mm. Tutaj za dziewięćdziesiąt, tutaj za czterdzieści. A, tutaj jest tryb share w ogóle. Mm. Nic się nie tworzy. Dobra, wbijemy. W zasadzie nie wbijemy, tylko stworzymy coś, bo tak średnio bym powiedział. No, za trzydzieści trzy ziko myślę, że można tutaj stworzyć taką bateleczkę. Tutaj wbija do nas jakiś kolega, będzie się z nami mierzył. No i z pierwszej tutaj, no tak samo, tutaj druga kwestia drugiej skrzyni i dla kolegi chyba. Oj, zdecyd... Chociaż nie, chociaż ta naklejka jest droga. Wydawała mi się, że ona jest najtańsza. Tutaj jego jest droższa, ale dropimy pięćdziesiąt osiem ziko. No i wychodzimy tutaj na prowadzenie eleganckie.
Okej, no i fajnie, fajnie. Dobra, no to co? Tutaj kolejna jakaś. O, tu się coś stworzyło. Wbijmy tam, oglądnijmy, no. Co tutaj się dzieją za cuda? No z pierwszej tutaj średnio, no. Z pierwszej średnio nam dało, no daj no mi coś. No i tutaj coś dało, ale no to tutaj jest przewaga jeszcze kolegi niestety. No i tutaj już jest nasza przewaga, ale tutaj nie cieszmy się tak jak zawsze na początku, bo tutaj się jeszcze wszystko może zdarzyć. Tu ostatnia skrzyneczka kluczowa będzie, no ale tutaj nie siada nikomu nic, no i zgarniamy sobie niby tą batelkę, ale ona się nawet nie zwróciła. Tu za sześć kafli coś się dzieje. Okej. No tutaj... Hmm, co by tutaj jeszcze zagrać takowego? O, no tu mogłem wbić w zasadzie, ale nie zdążyłem niestety. Eee, za sto trzydzieści tutaj, za siedemnaście, a w... A, nie, też nie zdążyłem. Za szybko tu dołączają po prostu, no. Widzicie, jak to się rozchodzą tu te batelki szybciutko. Okej, tutaj underdog jest, tutaj za trzysta, tutaj tryb share. Mm, a coś zwykłego takiego? Ja bym tu coś zwykłego zagrał, no nie ukrywajmy, no za pięćdziesiąt na trzech, no niby spoko, nie? Ale na dwóch coś, maybe, się tutaj nam stworzy, no za dwa tysiące to tak średnio bym powiedział. Ale za siedemdziesiąt już byśmy, no, no chyba nic się nie stworzy, no to stwórzmy coś, no za nich, no tutaj Danger, myślę Case, mm, Victory Lap, siedemdziesiąt pięć Ziko, takie coś, no na spokojnie. Można puścić coś takowego. Mm. Tylko czy ktoś wbije? No i wbija do nas jakiś kolega, no i tutaj się mierzymy z nim i zobaczmy, kto to zgarnie, nie? No z pierwszej on zdecydowanie, tutaj na drugiej odkutkę by trzeba było zrobić, ale no właśnie tutaj chyba to mamy, ale to się nawet nie zwróciła ta batelka. Co jestem lekko zaskoczony, jak na tyle złotych to powinno się to zwrócić. Aczkolwiek no pozory czasem mylą, tutaj jak widać. Okej, tu za dwadzieścia, tu za ten, tu wbijmy, a niestety nie zdążyłem. Tutaj w zasadzie jest tryb share, no dołączmy do kolegi, no jest taki samotny, no to why not tutaj, żebyśmy tylko razem coś podropili eleganckiego. O, dokładnie, tutaj siedem ziko, ale to trochę mało jak na taką batelkę, tak ze sto jakbyśmy obaj dropli to. No tutaj średnio, średnio no sypie, jak na razie to tak Ojejku, tutaj to mega średnio, jak na razie, no tutaj. No i tutaj też, to nie jest jakieś drogie właśnie. A, no tutaj niby ja coś teraz dropię, no to trochę podbiję ten budżecik tutaj, bo to się dzielimy. No tu kolega właśnie by jeszcze coś musiał wydropić, no bo to się nawet nam ta batelka nie opłaci, no jak tak to będzie. No, no, no średnio, no średnio. No tutaj niby coś dropi, no ale to jest pięć złotych zaledwie, no i tutaj będzie na minus niestety raczej. No właśnie tutaj po czterdzieści ziko na łebka, no nie jest źle, no zawsze mogło być tutaj gorzej. Aczkolwiek no liczyłem tutaj na coś lepsze jednak, nie ukrywajmy, że nie. Okej, no to takie coś na, myślę, tutaj można jeszcze pyknąć, nie? Mm. Tutaj, no dobra, czekajmy tutaj, no i dołącza do nas Moskit, kolega. E, no i wygra sobie chyba to, no zdecydowanie, ale to się też nawet nie zwróci ta batelka. Co tu się dziś dzieje? To się w ogóle nie zwraca nam. Nie jest dobrze, no nie jest dobrze, powiedzmy, no nie ukrywajmy, bo nie jest. Dobra, coś takiego, no. Musi w końcu coś nam sypnąć, no bo jak to tak, no. I znów ten sam kolega, no i liczymy na to, że odda nam tutaj wygraną, ale chyba nie. Chociaż, co tu się stało? dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych dropimy. Jakiś Boston, FaZe Clan, wow, dobra, widzicie? Wpłacając z kodem PAWLIK czterdzieści dwa złote możecie wygrać trzysta siedemdziesiąt i w zasadzie chyba cieszycie kostką, bo za tyle to już można coś dorwać, nie? Nie, może nie kostkę, ale taką emeczkę już całkiem, całkiem. O, rękawice możecie, no więc w sumie elegancki tutaj proficik, dobra. No i co? Jeszcze wymieńmy sobie tutaj mm, u handlarza pięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt waluty. No i tutaj sześć dwadzieścia. Myślę, że w zasadzie na trzysta jesteśmy, może troszkę lekki plusik. No i co? Oczywiście zachęcam Was do wpłat z kodem PAWLIK, ee, bo tutaj, jak już pokazywałem, mm, trwa obecnie giveaway, gdzie można zgarnąć sobie za osiem czterdzieści, przykładowo wpłacając taką kostkę o wartości sześćset trzydzieści, jak za darmo. Myślę, że spoko opcja. No i co? Zachęcam Was do zostawienia łapeczki, lajka, komentarza, napisania jakiegoś. No i w odcinku w opisie macie link, yy, oczywiście i zasady, jak to dokładnie działa z tym giveawayem, co przed chwilą zaprezentowałem. No i co? Do następnego odcinka. Siemaneczko.